Cześć, witam was w kolejnej agrodniówce. Witam was z samego rańca. Od rana owszem, tak jak widzicie, jest godzina, nie wiem, za dziesięć szósta, za piętnaście, jakoś tak. Zaczynam, no zaczynam obszedł, mieszam paszę, całą tu resztę na oborze. No, trzeba uszykować jedzonko na cały dzień, ponieważ sezon na oporowe siewy kukurydzy e, trwa i to bym powiedział, że wręcz hula. Dzisiaj właśnie agrodniówka z takiego jednego dnia, a dzisiaj szykuje się naprawdę, naprawdę długi dzień i mocny. Dlatego wam go e, chcę nagrać. Chociaż no wczoraj też nie był, e, nie był łatwy, bo też wróciłem. Wczoraj też o północy byłem w domu. O rano od piątej już też byłem na nogach, także też bardzo, bardzo długi dzień. Że wstać dzisiaj, to już też to jest, to już jest też kolejny dzień wczesnego wstawania, do późna siedzenia na polu. Także organizm powoli ma już dość, dlatego po głosie też możecie słyszeć, że entuzjazmu wielkiego brak jak na razie. Jak na razie to już, czy tam zwał jak zwał. Ale no nie powiem, że jest e, lekko tutaj ogarnąć wszystko, to naprawdę, no odbija się, to już odbija. Ale jak na razie daję radę, nie poddaję się. Nie ma lipy, jak to mówią. Działamy ostro. Dobra, ja zajmuję się oprzętem, nie będę was zanudzał teraz tym tematem, bo chcę tą agrodniówkę poświęcić, no de facto typowo siewom kukurydzy. No i działamy już pooprzątane. Zabieram się teraz za e, wydmuchanie całego zestawu, przedmuchanie chłodnic, posprzątanie kabiny, na ogarnięcie wszystkiego, e, nasmarowanie i zatankowanie. Ja muszę też, no wiadomo, zjeść śniadanie. No i lecimy w pole.
To, co na pewno wielu interesuje, spalanie. Słuchajcie, spalanie, jeżeli chodzi o siew kukurydzy, no zawsze sobie mierzę od wyjazdu do e, przyjazdu, czyli te wszystkie moje dojazdy na pola, dojazd gospodarstwa na pole, e, do gospodarza, e, przejazdy właśnie z pól na pól, to wszystko wliczam w te spalanie na hektar, to jest takie realne. E, jeżeli chodzi o Deutza, to taka już naprawdę średnia, średnia to jest gdzieś tam między sześć i pół a siedem litrów. Wszystko zależy, ile jest tych przejazdów, jak, jak dalekie są te przejazdy, jakie są pola, czy jest mało pól, a dużych, czy jest dużo małych pól, więc to wszystko zależy od tego, ale takie naprawdę średnie to sześć i pół do siedmiu litrów. I teraz czy to dużo, czy mało? No różnie, no gdzieś tam słyszałem, że i po cztery i pół litra na hektar schodzi, tylko nie wiem, czy to jest właśnie, wiecie, na polu dotankowane na full, przesiany hektar i wtedy o cztery i pół litra. Nie wiem, czy taka była średnia w ciągu dnia. No ja mam, e, mam trochę tych przejazdów zawsze. Region mamy taki, że jest dużo małych pól. Jakieś większe to już naprawdę e, no trafiają się, bo, e, bo dzisiaj też się takie szykuje, więc na pewno to zobaczycie. I to na sam koniec, dzisiaj ja ambitny dzień bardzo. Więc jak najbardziej trafiają się duże, ale większość to jest ma-, to są małe kawałki, więc mnóstwo przejazdów.
No i spalanie też się e, robi, ale moim zdaniem to jak, jak w tym naszym przypadku, że tak mówię, tych przejazdów dużo i to wszystko ciągnik praktycznie jak go odpalę, jak już wyjadę stąd, to go gaszę dopiero jak wracam. Także wydaje mi się, że to nie jest, e, że to nie jest złe spalanie. Kończę już poranny serwis. I tak, czas na wymianę filtrów zamówiłem. No i trzeba je po prostu powymieniać. Wnioskuję, że po opakowaniu tu będzie filtr ten przeciwpyłkowy. I mam rację. Wszystkie filtry, bo zamówiłem sobie komplet powietrza i kabinówki nowe. Wszystkie filtry zamówione w Zenoxie. Ten wstępny jeszcze, że tak powiem, pójdzie na przedmuch, na rezerwę. Tak jakbym miał gdzieś ciągnik zostawić, to wtedy tego sobie wydmucham i przywiozę czysty filtr. Tak na podmiankę. On już tu jeździ, no jak się nie mylę. Rok czasu. Siedzi. Wszędzie dobrze siedzi. Teraz tak, tu są na pewno kabinówki. A mnie teraz jeszcze najbardziej tutaj to. I tutaj. O. O. Dobra. Też siedzi. A propos filtra jeszcze, żeby mi ktoś nie zarzucił, że po podnagrania to założył nowy. Słuchajcie, manik już po kilku dniach pracy. Dzień w dzień jest właśnie tak jak teraz, dzisiaj rano przedmuchiwany. Filtr jest codziennie dmuchany, ten stary również był codziennie dmuchany. Zobaczcie, po jednym dniu pracy. A wczoraj się mocno nie kurzyło.
Także widzicie, o takie rzeczy trzeba dbać. Tym bardziej, że no ciągnik dzień w dzień pracuje teraz w kurzu, więc trzeba o ten dostęp powietrza dbać. Śniadanko zjedzone, cała wyprawka wzięta. To jest dobry i smaczny, taki fajny, słodki energetyk. Dużo tego nie piję, e, bo, bo nie, ale, ale wam powiem teraz to już tak, no, energii brakuje, nie ukrywam, że nie. I tutaj też jest od, od Top Nasion Kawa Nitro Cold Brew. Nie moje smaki, generalnie, ale mm, energia wraca. <laughs> Palimy dziada. No i jedziemy. Siew kukurydzy, dzień trzy tysiące czterysta. <laughs> O, nie no. Ciśniemy, gotowe wszystko. To lecimy, bo dobrze posiedzieć, jak jest taki młyn, to teraz chociażby przy śniadaniu usiąść na chwilę, ale czas goni. A no dzisiaj naprawdę ambitny plan, jeżeli to się uda wykonać, to będzie to najbardziej oporowy dzień z siewów kukurydzy. I to mówię poważnie. A dlaczego? Plan na dzisiaj to dwadzieścia sześć hektarów plus no duży przejazd, bo w miejscu, gdzie teraz jadę i gdzie skończę siać, a będę przejeżdżał w to w drugie miejsce, to dzielić mnie będzie kurde trzydzieści kilometrów ponad. Jakoś tak. Tak więc sam przejazd zrobi tutaj robotę czasową, w sensie, że minut czasu zajdzie na to. No ale zobaczymy. Światełka pięknie świecą, trzymają się na magnesie, tak jak przyszły oryginalnie. W filmie, gdzie je montowałem, odezwali się z Harpolu, po tym filmie znaczy, i napisali, że o, wytrzyma, na pewno, żebym się nie martwił, że magnes tam jest dobry i wytrzyma. I tak jeżdżą lampki cały sezon.
No i się trzymają, nie ruszyły się ani trochę, więc no mogę z czystym sumieniem polecić. Także no dzisiaj się szykuje taki dzień, że przeholuję, ale no, no akurat tutaj jest opcja, są kawałki, więc no na nawigacji będę jeździł, więc, więc można przeholować, o, że tak powiem. Bo zrobi się wyrys i już później po nawigacji będę sobie latał. Także ogarniemy to. Na znacznik byłoby o wiele gorzej i ogólnie gdybym siał na znacznik, to ja już wiem, to by było tak jak w tamtym roku, to ja już bym był wrakiem. Nie to, że jestem jakiś teraz pełen energii, bo nie, no wiadomo, już brak snu też robi swoje, ale na pewno byłoby o wiele gorzej z jakąś tam e, energią w ogóle do, do nagrywania. I tak nie było czasu na tworzenie filmów dla was. E, dlatego, e, dlatego nic nie było. Druga sprawa, jak i ja już też tak twierdzę, tak i były już takie głosy, nawet jak pytałem o temat kukurydziany. Temat dobrze znany, przejechany już w każdy możliwy sposób chyba, jeżeli o, chodzi o temat zasiewów. Więc e, no nie chciałem was też męczyć tym tematem, stale to samo, no ja już też dzień w dzień ten sam scenariusz. Rano wstać, oprzęt i siew i cały dzień w ciągniku. Dlatego uważam, że nie było sensu. Tutaj się nic, nic się nie nagrywa, tu już się dzieje już. Dwa hektary zrobione. Jadę teraz do następnego gospodarza. Ale co mnie niepokoi? Ta burza mnie niepokoi. Niepokoi mnie ta burza, czy tam ten deszcz. Zwał jak e, zwał, zob- inaczej, zobaczymy co będzie. No i siejemy. Siejemy dalej. Chore pagórki. Na GoPro nie widać tego, ale pagórki są niezłe. Ogólnie zobaczcie, jaka się pogoda zrobiła. Wypogodziło się, słoneczko, ładnie, już ciepło. Także na razie dobrze, jak widzicie już trochę padało. Ale jest okej. E, słuchajcie, mam teraz prowadzenie po krzywej, bo tamta granica nie była idealnie prosta, więc sobie po prostu zrobiłem prowadzenie po krzywej i zostawiłem specjalnie jeden przejazd, żebyście zobaczyli, jak sobie radzi nawigacja, bo jest no naprawdę dobrze. Tak jak widzicie, pagórkowaty teren, przechyłów trochę. GoPro nie oddaje tego. Yy, to, to każdy powtarza, kto nagrywa GoProsem, bo GoPro nigdy nie oddaje tych ukształtowań e, terenu. A jest tu bardzo pagórkowato, przechyły ten. Są dosyć spore te różnice wys- wysokości.
E, no ale radzi sobie elegancko. O, zero, jeden, tam odchyły delikatne, ale to tam wiadomo w granicach tolerancji oczywiście wszystko, ale sobie, sobie radzi. Tutaj takie ogórki gliniaste. No i siejemy po siedemdziesiąt osiem teraz tysięcy na hektar. Kolejna działka. Właśnie tworzę sobie prostą, tak jak widzicie w drugim przejeździe dopiero tworzę tą prostą. Niekiedy nawet w trzecim, jeżeli jest taka, wiecie, granica, że w teorii jest prosta, ale trzeba ją naprostować, bo tam są jakieś tam fale Dunaju, coś, no różne są te granice, wiecie jak to jest na polach. E, w każdym razie, jeżeli jest tak, no jeżeli jest rzeczywiście prosto, to w pierwszym przejeździe dookoła robię sobie wyrys pola. E, robię wyrys wszędzie, bo wtedy mam dokładną powierzchnię z działki, bo siewnik zawsze coś tam nadłoży. E, no kwestia, można tam wyregulować trochę impulsy i by... I żeby, wiecie, teorii liczył mniej niż realnie, ale na całości to i tak wyjdzie w sumie tak, jak powinno być. E, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. E, no bo zawsze wiecie, jak się sieje, cokolwiek by się nie robiło, na poprzeczach, za każdym razem ileś tego metr, dwa, e, trzy się nadbierze. Za każdym praktycznie podnoszeniem, unoszeniem. E, także zawsze tą powiększę naliczy większą. Więc dlatego robię wyrys i wtedy no musi tak być, bo, e, bo tak jest po nawigacji, więc e, no jestem pewien, że jest ta powierzchnia. I tak, e, tak robię. Jak widzicie, już sobie e, wprowadziłem prosto, mam już też ten wyrys, tak widzicie tą czerwoną kreskę na ekranie. I teraz objadę jeszcze tak, żebym miał trzy razy pole w koło, tak żeby pasowało pod kombajn. I później już czysta e, przyjemność z tej pracy, czyli już siew typowo na prostej, na nawigacji. No i tak, co wam mogę powiedzieć? Już wam mogę powiedzieć e, co nieco, bo już trochę tych hektarów e, zrobiłem, czy to z siewem kukurydzy, czy to z uprawą, e, z siewem zbóż. No już się trochę tego e, zrobiło, naprawdę sprawdziłem już ją, myślę, w różnych warunkach i na, e, na płytkim podłożu, i na twardym, i na skłonach na tyle, na ile tutaj ten nasz region jest ukształtowany. E, I gdzieś tam przy słupach, przy, przy słupie tak samo transmisyjnym od telefonu, od sieci też siałem i na przykład nie było problemu z sygnałem. W lesie, no w lesie nie, ale przepraszam, przy lesie też siałem, że przy samych drzewach siałem.
Że na przykład, bo generalnie internet do nawigacji sobie udostępniam z telefonu, pięćdziesiąt procent, zaraz muszę podłączyć pod powerbanka. I kilkukrotnie na przykład, no jak już jeździłem sobie na nawigacji, to wiecie, coś tam klikałem w telefonie i miałem słaby internet, że na przykład no długo mi się ładowały jakieś tam zdjęcia czy coś, a z nawigacją nie było żadnego problemu, żadnych tam, no żadnych problemów po prostu, sygnału nie gubiła, prowadziła prosto. Także to takie już e, moje spostrzeżenia. Co do e, samej pracy nawigacji, to tak jak wam już powiedziałem, ja na razie nie mam zastrzeżeń, bo prowadzić prowadzi dobrze. Jest praktycznie, o, tak jak, jak to się mówi, tak jak w mordę strzelił. E, kalibrację miałem robioną drugi raz jeszcze, bo jak pamiętacie, wymieniłem te dwa przeguby na przedniej osi. Luz się zminimalizował. A czemu? Bo jak założone miałem nawigację, no i no jest jeszcze ten luz, dobra. Uniosłem się na przedniej osi i na tym, na tuzie za koła, no jest luz na drążku, okej, drążki yy, na przegubie. No to przeguby się wymieni, będzie kwit. No ale jak zaczęliśmy wymieniać te przeguby, no to wyszło, że jeszcze na dwóch sworzniach od tak jakby go kosza, tak jakby przedniej osi, nie wiem jak to nazwać, ale tam jeszcze jest nie na sworzniach, a na tulejach. Te tuleje już mam, no ale jak widzicie nie ma czasu kiedy tego wymienić, eee, bo no jest, jest roboty full. I stwierdziłem, że no wymienimy to po prostu na spokojnie już po siewach kukurydzy, bo no bo roboty, no skończymy teraz, nie ma co tego rozpaprać, bo to też jest praktycznie taki dzień roboty, może nie cały, ale no jest trochę z tym zabawy, więc nie ma co rozgrzebywać. Do Miłosza, którego, do którego kontakt wam też tu zostawię, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania e, pod kątem nawigacji, to śmiało możecie z nim się kontaktować, czy tam właśnie, no nawet zakupu, e, bo Miłosz jest przedstawicielem, więc wam wszystkich też informacji udzieli. Jak na razie, naprawdę, z ręką na serduchu złego słowa nie mogę powiedzieć. E, wiadomo, jest to nawigacja tańsza od e, jakiejś tam konkurencji, e, czy tam innych marek, powiedzmy, nazwijmy to z teorii wyższej półki, e, bo przeskok cenowy jest dość spory, ale naprawdę co do prowadzenia, ja, ja nie mam tutaj żadnych zarzutów. E, no i na pewno będziecie pytać, no czy się nawigacja zostaje. Ostatecznie wam jeszcze nie powiem, ale no decyzja konkretna jeszcze nie zapadła. Jeszcze no trwa ten okres moich testów.
Więc no jeszcze mam czas na podjęcie tej konkretnej decyzji, ale no już raczej nie będzie zdejmowana z Deutza, tylko już tutaj po prostu zostanie. Słuchajcie, coś co się już bardzo rzadko zdarza. Dostałem obiad tu od gospodarza. Uwierzcie mi, bardzo rzadko to już się zdarza. W tym sezonie to jest mój dopiero trzeci obiad, gdzie to zostałem ugoszczony posiłkiem. Tak to zawsze trzeba sobie radzić samemu. Oczywiście ja nigdy nie oczekuję, zawsze jestem też przygotowany, mam wałówkę w domu. <laughs> Też czekają pod telefonem, że jak coś to dowożą. Ale tutaj jak najbardziej doceniam i dziękuję. No i wcinam teraz. Mhm. Już czuć te klimaty zielonkowe, już. Już wiszą w powietrzu. A co mogę więcej powiedzieć, bo wiszą w powietrzu? trzynastego maj pokazy u nas na, na naszym gospodarstwie. E, cięcia dwóch mieszanek, mieszanki gorzowskiej i mieszanki B-Power Krowa, czyli pokazy zielonkowe połączone od razu ze zrywaniem e, tego ścierniska po trawie i siew kukurydzy. E, także zapraszam wszystkich e, bardzo serdecznie. Nie, trzynastego maj, godzinę jeszcze podam później, bo jeszcze nie jest ustalona, ale szykuje się naprawdę fajna impreza. Także zapraszam. No i kończymy powoli ten jeden z najbardziej oporowych dni, jeżeli chodzi o siewy kukurydzy. Godzina za pięć trzecia. Tak, za pięć trzecia. W teorii za trzy wstaje. Klinik. No i kończymy. Ostatnie, ostatnie przejazdy. Aga przyjechała do towarzystwa. Aż zaniemówiła z wrażenia, że już kończymy. Powiedziałem, że żebyśmy to do trzeciej skończyli, nie? Co do minuty! Jeszcze cztery minuty. No jest kurde grubo. Uhu.
Do domu. Ale długi dzień. Druga pięćdziesiąt dziewięć. A mówiłem, żebyśmy do trzeciej skończyli i kit. Trzecia i do domciu. No ale takie dni to pasują, tak jak dzisiaj. No bo dzisiaj już przeciągłem pałę i to ostro. Bo normalnie no nie jadę aż tak długo. Przeważnie tam dziesiąta, jedenasta, północ max i no tak ustawiam, żeby do, do północy maksymalnie, żeby się wyrobić, ale no dzisiaj tak akurat się to ułożyło, że było zielone światło na sianie w nocy. E, no tu gospodarz też, że no możliwie jak najszybciej, że, żeby zasiać, no bo w sumie warunki pasują, więc jechać. No także jak jechać, to jechać. Takie dni pasują, bo dwadzieścia sześć hektarów położone, także wynik dobry.